Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zapraszam do oglądania. Jak możecie zauważyć, no filmów niestety nie ma. Nie ma, a z racji, że praktycznie nie mam je w domu, spędzam dużą część teraz tygodnia, no pięć dni poza domem. Eee, dlatego mamy weekend, stwierdziłem, że nagram wam materiał filmowy. No bo dostaję informację, że po prostu no tych filmów wam brakuje i czekacie, no ale niestety no muszę was zmartwić, że tych filmów nie będzie. Nie będzie dużo. Jak właśnie tak raz na dwa miesiące się pokaże, to będzie wszystko. No ale dobra, nie zwlekając, zaczynam wam pokazywać. Tutaj mamy karzełki bułgarskie, yy, jakieś pojedyncze silki, kur, ostatnia kurka białoczuba holenderskiego, kulawa taka trochę utyka. Nie wiem, co jej dolega. Yy, tu mam silki, stado przeniesione, tam jeszcze w środku są. Yy, pewnie zadacie pytanie, że mogę na przykład trzy filmy i w ciągu tygodnia wrzucić. Na was zmartwię, że mi się nie chce. Nie chce mi się z racji, że jestem na weterynarii, a jest to bardzo ciężki zawód, więc yy, materiału jest od groma. Jest od groma. Yy, tutaj mamy sileczki. Tu jest zakupiona silka, tu moja, tu też moja, tu jest zakupiona ruda, nie wiem jak określić tą barwę. Zlikwidowałem białoczuby i karzełek kochin z racji na brak czasu. Yy, tutaj jest moja kurka i tutaj dwie kureczki. Tu jest kogucik kupiony w barwie paint. Bardzo ładny kogut. Tu moje dziewczyny. No tutaj mamy gwiazdę tegoroczną. Red Pyle, brzoskwinkę taką. I niedawno jej czub obcinałem i znowu taki sam. Fajna kuleczka. Tu mamy kurkę w barwie jastrzębiata satyna.
Tutaj mamy koguta motleda, też bardzo ładnego. No i moja jakaś redziula. Tu mamy kurkę bursztynową. Kolejny kogut motlet, też zakupiony, tamten poprzedni też i bursztynowy. Tu mamy zielononóżkę. Zielononóżki yy, odchowuję tylko. Yy, później będą dla, dla klientów, można tak powiedzieć, ze stada zarodowego. Tu mam czysto białą kurę. Tutaj też moja. No, sobie wypuścimy chyba te dorosłe. Tu są wszystkie praktycznie dorosłe, oprócz tamtego stada, bo by się nie dogadały koguty. Wszystkie moje kury zarodowe. Myślę, że na przyszły sezon. Tutaj o, jeszcze pojedyncze, jedynie białoczuby jakieś chodzą. Czubatki staropolskie. Karzełki bułgarskie, kilka sileczek. Chodźcie. Chodźcie, sileczki. O, tutaj leci ta ruda. No cześć. Cześć, kochana. Jakie plany na przyszły rok? Co mogę wam powiedzieć? Na przyszły rok plany mam dużo mniej ambitne, bo... A, no i przepiórki mam. Mam przepiórki. O, jak fajnie ja tu mogę przybliżać. Może się odsunę i zrobimy zdjęcie do miniaturki. Dobra, fajnie będzie. Tak wygląda cała gromada. Przepiórki mam. Jeśli ktoś chce jaja lęgowe, oczywiście zapraszam. Są mm, jeszcze w cenie piętnaście złotych za dwadzieścia sztuk. Później zobaczymy. Mam w planach ściągać znowu jajka przepiórek z Rumunii. A jak wyjdzie, to już nie wiem. Okaże się tak naprawdę. Eee, na pewno będę silki rozmnażać, żeby dążyć do kolejnych ideałów. Mm, karzełki bułgarskie, no to będę jakoś tam dorywczo kluć.
No ale głównie skupię się, wiadomo, na silkach i trochę przepiórkach. Chociaż przepiórki to głównie jaja lęgowe. Od razu mówię, od silek jajeczek nie sprzedaję. A dlaczego? Ano dlatego, że czasem może wyjść coś, mm, coś czego po prostu nie przewidzę i potem może wyjść niepotrzebna afera. Dlatego staram się unikać sprzedaży. O, karzełki teraz sobie chodzą po trawce, jakie wypuściłem. Zacząłem też profilaktycznie już odrobaczać wszystkie stada. Aha, czyli wypiłyście, czy się wylała? A nie, jest jeszcze okej. Dobra, to macie. Wszystkie stada zaczynam odrobaczać, zacząłem od tych. Zaraz tam Johnemu rozrobię. O, mogę wam pokazać jeszcze, mam kilka, dosłownie chyba tam trzydzieści jest kurczaczków, nawet nie, dwadzieścia siedem albo sześć. Tutaj macie najmłodsze szkraby. Te, co są tam na dworze, to są e, najstarsze, a w sumie nie, bo jeszcze mam tu jedne. Cztery sztuki aż z kwoką tygodniowe chodzą. Mm, są tu głównie po tych moich. Y, cztery sztuki są. Y, jajka kupiłem od pani z O L X-a. To na dwadzieścia jajek było dziesięć zalężonych i cztery się wykluły. Nie obwiniam tej pani. E, zdarza się dość często. Szczególnie przy tej porze. Moje też rewelacyjnie nie było zalężenia, a dużo jajek włożyłem, bo wiedziałem, żeby więcej włożyć, bo i tak będzie mało zalężonych. Tu zobaczcie, jaka gołoszyjka na guzie fajna. Tu redziule. Tam jakieś ala te motledy albo splity, nie wiem, nie znam się na tym. I tu jakieś kuropatwy. Tu też coś. Jakieś takie. I teraz przejdziemy sobie tutaj. I tu siedzi kura. Pokażesz się? Nie pokażesz oczywiście. Jednego tylko widzicie. I też się już chowa. Do mamusi, żeby się wygrzewać. Ma tylko cztery sztuki. No i mnie to cieszy, że ma tylko cztery. Dobrze wygrzeje. Czyli mogę? Mogę teraz lampę włączyć. Trochę będzie średnio z tą jakością. Ojeju, pokażcie się. Zobaczcie, jakie redy.
Tu kolejny. Wszystkie chyba są jedwabiste. A może tamten lok jed... Nie, jedwabisty będzie. Tak, wszystkie jedwabiste. Pulpeciki. No i co? To chyba wszystko w tym filmie. Teraz nie wiem, kiedy się ukaże następny film. Zbliża się moja najgorsza, jeśli chodzi o hodowlę, yy, pora roku, a prywatnie moja ulubiona pora roku. Yy, więc kolejny film, no nie wiem, kiedy się pokaże, bo ptaki po prostu no, nie nadają się wtedy do pokazywania. Yy, dlatego najpewniej zobaczymy się dopiero na wiosnę. Marzec, kwiecień, coś w tym stylu. Postaram się może wam shorty jakieś wrzucać, albo minutowe nawet filmiki. Coś w tym stylu. Tego kawalera to wy chyba nawet nie widzieliście. Golas Lok Satyna Red Pyl. Mało kto ma takie w Polsce, szczególnie takiej jakości koguta. No jest cudowny, tfu, tfu, kogut. Żeby nie zapeszyć oczywiście. Jeszcze ostatni raz wam pokażę tą gromadeczkę szczęścia. No i to wszystko w tym filmie. Jeśli taki film wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam was ciepło. Na razie i cześć.